Państwo zaoszczędziło na nas ponad dwadzieścia siedem milionów złotych, których nam nie wypłaciło.
Ja twierdzę,
Musi się jednak redaktor oswoić z tą myślą, że są pewne wehikuły prawne, które pozwalają oszczędzić podatnikowi spłaty tych zobowiązań, a ja...
no wam na pewno. To pan mówi, no ale my te dwa miliony to dla Polski. No ja też dla Polski bym chciał dostać dwa miliony.
Panie redaktorze, ale no na jedną trzecią tych zobowiązań pieniądze mamy jeszcze zabezpieczone. Natomiast pozostała część, no to jest pewne ryzyko związane z prowadzeniem tego typu działalności
Są w naszej polityce osoby, które za każdym razem, kiedy biorą udział w jakimś wystąpieniu publicznym, robią z siebie pośmiewisko. Jedną z takich osób jest jedyny i niezastąpiony pan Naleśnik, który zawsze, kiedy pojawia się w mediach, to odwala coś głupiego, ale tym razem aż przeszedł sam siebie i zaczął opowiadać rzeczy, które nie tylko są oburzające, ale są wprost odklejone. Bo nie wiem, jak inaczej nazwać to, że pan Zembaczyński wprost broni ludzi, którzy narobili długów i teraz nie zamierzają ich oddać. Na szczęście zrobił to w swój niepowtarzalny sposób. Jesteście na kanale Kto Wygrał, a dzisiaj przeanalizujemy ten wspaniały wywiad, ale zanim przejdziemy do tematu, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to już nigdy nie zjecie dobrego naleśnika. Zrobione? Jeśli tak, to wielkie dzięki. A teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu. No każdy wiedział, że nasz dzisiejszy bohater ma gigantyczny potencjał do robienia dobrego kontentu, ale chyba nikt się nie spodziewał, że potrafi bronić aż tak absurdalnych poglądów. Ale najpierw zróbmy sobie taki mały myślowy eksperyment. Jak myślicie, co się stanie, jak nie spłacicie kredytu, który wzięliście, albo komuś nie zapłacicie? No wtedy stracicie wszystko, a jeśli to nie starczy, a wy skończycie swój czas na tym padole łez, to dług przechodzi na waszych bliskich. Ale taka reguła nie dotyczy wszystkich, bo istnieje jeden bardzo prosty sposób, jak nie musieć spłacać swoich zobowiązań. Wystarczy być politykiem, a te długi muszą być na partię, wówczas po jej zniknięciu bank może najwyżej obejść się smakiem. Brzmi absurdalnie, co nie? Ale właśnie w takiej sytuacji jest Nowoczesna, czyli partia, którą wessała Koalicja Obywatelska. Według pana Zembaczyńskiego nie ma w tym nic złego.
komercyjnego banku i wobec komercyjnej telewizji. I e, przeprowadziliśmy taki sposób likwidacji partii, że po prostu te dwa podmioty, z żalem to mówię, będą musiały sobie zapisać resztę tych zobowiązań po stronie straty.
Ale to jest strasznie wygodne, to znaczy zmieniacie organizację i komercyjny bank, komercyjna telewizja, ja oczywiście obaj wiemy, jakie to są, ale nie będziemy tego mówić, nie, muszą sobie zapisać straty. Fantastyczny model.
Na jedno, na jedną trzecią tych zobowiązań pieniądze mamy jeszcze zabezpieczone.
Natomiast pozostała część, no to jest pewne ryzyko związane z prowadzeniem tego typu działalności, jakim jest kredytowanie partii politycznych.
Panie pośle, gdyby pan wyjaśnił takim zwykłym przedsiębiorcom albo zwykłym ludziom, jak to zrobić, żeby um, to załatwić w ten sposób, żeby bank albo telewizja, albo jakikolwiek wierzyciel zapisał sobie to w stratach. Z kim się trzeba zjednoczyć?
Eee.
Najlepiej z partią władzy, to rozumiemy, żeby móc sobie odpisać i powiedzieć, niech ten bank zapisuje. Pytam się w imieniu wszystkich słuchaczy, którzy tutaj w napięciu czekają.
Redaktorze, no, partia polityczna to nie jest firma, a, a państwo to nie jest biznes.
No ale zaciąga kredyt.
Oczywiście zaciąga na podstawie sondaży. To jest normalne ryzyko. Na pewno ktoś, kto nas słucha, spotkał się z niespłaconymi różnego rodzaju zobowiązaniami, ale to, co jest istotne, my to robimy wszystko zgodnie z literą prawa i robimy to po coś, po to, żeby stworzyć mocniejszą formację i po to, żebyśmy dali sygnał.
Ja myślę, jeśli ja umrę, to moja żona będzie spłacać kredyt, który zaciągnąłem. Jeśli firma moja albo jakakolwiek inna zbankrutuje, to spadkobiercy będą spłacać kredyt. A pan mówi, no ale my te dwa miliony to dla Polski. No ja też dla Polski bym chciał dostać dwa miliony.
Redaktorze, ale no
No nie wiem jak wy, ale dla mnie jest to najlepszy możliwy dowód na to, jak bardzo pan Zembaczyński jest odklejony od życia normalnych ludzi. Czy on naprawdę nie widzi żadnego problemu w tym, że politycy mają takie benefity i są stawiani ponad normalnymi, zwykłymi ludźmi? Nie wiem jak wy, ale mi wydawało się, że politycy powinni dawać przykład tego, jak należy postępować, a ta cała sprawa jest tego przeciwieństwem. W końcu Nowoczesna tak naprawdę nie zniknęła, tylko została przejęta, więc koalicja mogłaby po prostu spłacić ten dług. Nie tylko byłoby to lepsze dla ich P R-u, ale też zwyczajnie po ludzku uczciwe. Ta kwota przecież nie jest nawet taka ogromna, aby nie mogli jej spłacić. Koalicja jest przecież największą partią w Polsce. To takie dwa miliony to dla nich jak dla ciebie dwieście złotych. No trochę boli, trochę żal, ale nie ma tragedii. Zamiast tego nasz bohater, pełen buty i przekonania o swojej pozycji, nie tylko nie potrafi posypać głowy popiołem, a jeszcze ostentacyjnie mówi, że powinniśmy się cieszyć, że nie spłacili tych pieniędzy, bo gdyby im się udało, a Nowoczesna by jeszcze istniała, to Polacy zapłaciliby jeszcze więcej.
musi się jednak redaktor oswoić z tą myślą, że są pewne wehikuły prawne, które pozwalają oszczędzić podatnikowi spłaty tych zobowiązań.
No wam na pewno.
A ja chcę jeszcze jedną rzecz bardzo, bardzo ważną powiedzieć, bo pan stawia tutaj taką tezę, że państwo straciło na Nowoczesnej. Wręcz odwrotnie. Przez to, że zostaliśmy, uważam, niesłusznie pozbawieni dotacji i subwencji w pewnym okresie, to państwo zaoszczędziło na nas ponad dwadzieścia siedem milionów złotych, których nam nie wypłaciło.
Ja twierdzę, że telewizja i bank na was straciły.
I wie pan, i, i no dobrze, no to oczywiście każdy, kto prowadzi tego typu działalność, musi się liczyć z ryzykiem. Oczywiście to nie była nasza intencja, żeby tak się to stało. Ja uważam, że należy docenić, że pozbawieni funduszy spłacaliśmy zobowiązania, które kto inny zaciągnął.
Wasza partia zaciągnęła.
Że na, na, no, inny zarząd, inny przewodniczący, że pozostaliśmy na rynku politycznym przez dziesięć lat, że nie skończyło się komornikiem i że właściwie każdy, kto słucha tej audycji, zaoszczędził na tym, ponieważ nie wypłacano nam pieniędzy, a my potrafiliśmy mimo to utrzymać się na powierzchni i zminimalizować te zobowiązania. Więc życzę każdemu takiego losu politycznego.
Panie pośle, to jest naprawdę mistrzostwo świata propagandy.
To jest, to jest.
Powiedzenie, że zaoszczędziłem na tym, że wyście nie spłacili długu.
No dokładnie tak to wygląda. Nie, zaoszczędził pan na tym, że państwo nam nie wypłacało przez lata dotacji i subwencji. dwadzieścia siedem milionów.
A nie, no jak tak, to wielce dziękuję za waszą szczodrość, a nawet powiedziałbym, że jesteście zbyt łaskawi. Szkoda, że nie potrafili zrobić tego tak jak należy i tak, aby nikt nie mógł się do nich doczepić. No ale najwyraźniej właśnie na tym polega to całe przywracanie praworządności. Kiedy Polakom brakuje do pierwszego, bo wzięli kredyt na mieszkanie, żeby mieć po prostu gdzie mieszkać, to nasze kochane elity twierdzą, że oni to nie muszą nic spłacać, bo oni mają partię polityczną. I to przecież jest ryzyko pożyczania partiom. Szkoda, że pan Palikot nie wpadł na tak genialny pomysł. Bo w sumie to czemu on jest w więzieniu? Przecież jedyne co zrobił, to nie mógł zapłacić zobowiązań, które nabrał. Szkoda, że on nie machnął ręką i nie powiedział, że w sumie to on też działał dla dobra Polski i to dlatego brał te pieniądze, a poza tym to chyba ci inwestorzy byli świadomi, że biznes może nie wypalić i jakby się zastanowić, to sami są sobie winni. Było nie inwestować i wszystko byłoby git. No przecież jest to prawdziwy absurd. I nie do końca rozumiem, dlaczego Zembaczyński w ogóle pojawił się na tej rozmowie. Przecież wystarczyło po prostu tam nie iść i przeczekać całą tę sprawę, bo swoją decyzją, aby tam pójść i zacząć mówić o tym w ten butny sposób, udowodnił tylko, że nie obchodzi go to, jak jego partię postrzegają zwykli ludzie. Nie wiem jak wy, ale mi się wydaje, że Donald Tusk nie będzie zadowolony z tego, co zrobił jego podopieczny. Już prawie było dobrze, już prawie był spokój, a tu nagle wchodzi naleśnik i zaczyna gadać takie rzeczy. Mam wrażenie, że dopóki w koalicji będą pracować tego typu osoby, to u nich chyba nigdy nie będzie dnia bez afery, bo zaczynam mieć wrażenie, że oni robią to specjalnie. Co sądzicie o Zembaczyńskim? Myślicie, że potrzebujemy tego typu polityków w naszym rządzie? Oburza was to, co powiedział, czy może jednak jesteście zdania, że partie polityczne powinny mieć większe prawa niż zwykli Polacy? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale Kto Wygrał? Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Do usłyszenia. Siema!